Witajcie po raz kolejny w Half-Minute Hero. Tak jak mówiłem, teraz ruszamy sobie trochę dalej w... no już w górę. Tak jak widzicie, też zdobyłem kapelusik zrobiony z koralowca, który był w, miejsc, w misji naszej, w której to musiałem albo wybrać opcję yy, pójść przeciwko smokom, albo przeciwko yy, demonom. No a jak widać, ja poszłem sobie przeciwko yy, smokom za pomocą mojego miecza. A raczej nie za pomocą miecza, lecz za pomocą mojego, mojej włóczni. No i jak udało mi się pokonać ich, to od razu mnie e, dali już tam... Nie, mogłem dojść do miasta, w którym kupiłem sobie właśnie ten cały kapelutek, no ale on tam nic takiego naprawdę wielkiego nie dawał. A żeby to w ogóle dojść do tych jaskiń, to faktycznie musiałem mieć te pływaczki ze sobą, więc... Hmm. Więc było fajnie. Dobra, no to zaczynamy. Mój pustynia mumii. Mój ma moje marzenie w końcu stanie się prawdą. W podziemnym zamku nikt, yy, nikt, yy, nikt nie może do mnie podejść. Nowy świat zostanie, się narodzi. Ja zniszczę ten. Aha, czyli teraz ma zakopany zamek. Nieźle. Mamy kłopot. Kolejny lord rzuca czar. To miejsce nazywa się pustynią mumii. Noir podszedł, Noire podszedł do, przybył do króla mumii i nauczył go czaru zniszczenia. Musimy go pokonać jak najszybciej. A teraz to do zamku króla. Ha? H? O? Uh? <laughs> Nie ma go. To niemożliwe. O nie. Nie mogę zobaczyć zamku króla. Yy, zamku złego lorda. Z nigdy yy, znowu. Albo ten. Ależ czar zaczyna, yy, zostaje rzucany. Musimy go szybko znaleźć. Te, ka yy, te kamienne monumenty luk wyglądają podejrzanie. E, tak czy siak, zna znajdźmy kogoś, kto będzie wiedział, będzie wiedział o tych monumentach.
Dobra. Tutaj nikt się jakoś nie za bardzo wyrywa, żeby mi cokolwiek powiedzieć. Kurde, za chwilę faktycznie będę miał cały set, kurde, smoka. Bo tutaj już jest teraz zbroja. Jeszcze tylko buty i jesteśmy, kurde, w domu. T D T, Castle, Old Warrior, Dine. Mieszka w wiosce na północny zachód. Dobra. Dzień dobry. Eee, T T T, profesor Kene jest na północnym tym, w zachodniej wio-, e, wschodnim obozowisku. Jestem Dane. Eee, Szermierz. Zrobi-, zrobiłem sobie swój tytuł przez tę pustynię. Słyszałem o złym lordzie próbującym zniszczyć świat. Więc, poż-, e, więc studiowałem, ale nie mogłem zlokalizować jego zamku. E, zły lord kontroluje umarłych sługów. Mogę ich instakillować. Cho-, wróć do mnie, kiedy dos-, e, dowiesz się, jak znaleźć zamek. Wtedy ci pomogę. Okej. Więc... E, okej, to było dziwne. Dobra. Panie doktorze. Nie możesz dostać się do zamku. Jestem... I am knowing. Wiedzieć. Coś w tym stylu. Nazywam doktor Knowing. E, według starożytnych tekstów kamienne posągi na pustyni są kluczem. Moje badania odkryły, że musisz, musisz się do nich pomodlić z... Nie wiem, co, co tam było. Ale nie ma nikogo. E, ten. Musisz się pomodlić, nie ma innej innej drógi. Musisz się pomodlić do ten, żeby się dostać do zamku. Nie wiem, gdzie, gdzie dokładnie jest. Pan Knowing na zachodzie powinien wiedzieć więcej. Okej, czyli jest ich dwóch. Dobra. Witam, panie Knowing. Nie możesz dostać się do zamku. Jestem Knowing. Pod... Według legend Oisin jest głównym ten.
Powinien wiedzieć... <clears throat> Ojciec powinien pokazać ci, do jakich monumentów powinieneś się modlić. Powinien mieć jedno miejsce różne od reszty. Zlokalizuj, gdzie to jest i dostań się do niego. Jednakże nie powie ci... Ale nie powie ci do momentu, aż minie czas. Jeśli nawet jeżeli się dostaniesz tam i e, nie dowiesz się niczego. Tralalala, czyli praktycznie muszę się dostać do jakiegoś czegoś. Au. Muszę się dostać do miasta. Dobra. Tu muszę się pomodlić. Kupić sobie to. I to po, i pogadać sobie ze z tym szermierzem. Nie, nie mogę. To muszę znaleźć ten cały... Eee... O, jest. Wow, żeż ty. A myślałem, że będzie cięższe. O Jezu, nie zauważyłem. Jasny gwint. Tak biegam, biegam, biegam i sobie tak nagle słyszę, że dzwon... kończy się budzik, nie spojrzałem nawet na te na cyfry, ale jestem geniusz. Jasny gwint. Pierwszy raz, ale tak ewidentnie pierwszy raz mi się zdarzyło, że ten, żebym to po... tak bardzo popaprał. Dobra, panie Knowing. Więc co pan mi powie? Muszę pogadać z tym tu cwaniaczkiem. Dostać się do tego pana Knowinga. Czy przed chwilą... Nie, musi, musiało mi się wydawać. Przed chwilą widziałem, jakby ten szkielet miał gacie na sobie. Dobra, tarcza kupiona. Teraz muszę się dowiedzieć.
Aha. Czekaj, to chyba chodzi o kaktus, nie? Dobra. Kaktus. Nie. Kurde, więc wcześniej zdobędę level niż... No to chodzi o tego, nie? No to... Już się pomodliłem do niego. O! Ty, patrz, jest zamek. A, kto zdjął mój czar? Czyżby ktoś mógł... Czyżby ktoś przychodził do zamku, przybywał do zamku? No tak, ja. Dobra, teraz mi pomożesz, nie? Hurra, znalazłeś zamek. Teraz go widzę. Ruszajmy. Nie ma czasu do stracenia. No i tak jest. <clears throat> Ale moje nieśmiertelne minionki was powstrzymają. Na, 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 na. Nie wiesz tego. Moje ostrze pokona cię. Pokona was wszystkich. Hmm, czy on był mi potrzebny? Jeszcze tylko trochę. Moje ciało nie może tego wytrzymać. Ja i nie ma mumii. Dobra. Diabli wiedzą, co robiłem źle. Dobra. Ten, ten zły lord został pokonany. Dziękuję ci. Oto coś dla ciebie. Kiedy będziesz walczył wtedy... Kiedy będziesz walczył znowu, wesprę cię w walce. Żegnaj. Włócz, stalowa włócznia. Jak kurde, zawsze wciskam za szybko tej. Szybko i mądrze. Przelećmy przez tę pustynię, jedźmy dalej. Dobra, to teraz jeszcze część opowieści z diabłem. I na tym zakończę odcinek. Tylko mam nadzieję, że tym razem nie skopię tego jak wcześniej. Dobra, dobra, dobra. Nie ma rozgałęzienia, więc mnie to nie tak delikatnie interesuje. Teraz to jest... Co to jest? No tak, tak, wiem. Przez przypadek wziąłem nie ten item, co trzeba. Ale dobra. Eee, ten.
Kontratak lorda. Kraskl. Znak pur. A M T. Jestem... Jestem zmaterializowanym grug... Grugs... Grugsem góry, potw... Monster he defeat, potwór, którego on pokonał. Mój głód na zemstę jest nie do powstrzymania w tym momencie. Niszczenie w pasję przybądź. Aha, czyli to jest ten, którego kiedyś pokonałem? Na to wychodzi? Posmakuj klątwy, którą stworzyłem. Myślisz, że dasz radę mnie pokonać? Krakl. Aha, czyli tam są tornada na piasku. Dobra. Poczułam, że ktoś zaczął rzucać czar. Masz teraz moc demona ze sobą, więc powinno to być łatwe. Tak czy siak, zły lord jest tutaj. Musisz przejść przez las. Eee, jeśli chcesz przejść pół północ, poczekaj. Nie ma lasu. Gdzie zniknął las? Teraz jest wielka, wielka pustynia. Co się dzieje? Co to za sztuczki? To nie wygląda na normalne dla mnie. Mam złe przeczucia co do tego. Bądź ostrożny, kiedy będziesz do nich podchodzić. Teraz się pośpiesz. Wow! Co to było? Co? Tam jest... Jest potwór, który ukrywa się w burzy śnieżnej, piaskowej. Ej, nie mogę przejść. A, rach! To nie, to bez znaczenia, że mnie pokonasz. Czyli muszę teraz we wszystkie, jed-, każdy jeden z nich... O, przywróciłem las, okej. Dobra, czyli muszę teraz każdego jednego z nich pokonać, żeby... Albo przynajmniej część z nich pokonać, żeby przywrócić... Ej! To jest nie fair! Dobra. Chcecie się tak bawić? No to się będziemy tak bawić.
Jaka muza w tyle przez to, że jestem przeklęty. Teraz się cofnę. Muszę się... Tu musi być chyba jakiś patent. Że na jednego to reaguje w ten sposób, a na drugiego inaczej. Muszę włączyć czas. Dobra. Okej, tego trafi... Tu musi być chyba jakoś tak, że jeden jest jakiś tam lider i jego muszę pokonać, a żeby ten... Żeby po prostu przywrócić las. Jakoś tak. O! Nie przejdziesz przeze mnie, no... Kościany smog jakoś nie dał mu, nie dał mi rady. Krak! Nie mogę w to uwierzyć. Przeszłeś przez całe pole mojej klątwy. Więc wygląda na to, że to prawda, że zdobyłeś moc demona. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to ani trochę. Nienawidzę tej części nie, w, w, o tobie. Czy jakoś tak? Ja. Czego poszukujesz? Czego poszukujesz w, w, czego poszukujesz nawet za cenę własnej duszy? Bardzo dobrze. W takim wypadku to tylko kwestia czasu, zanim ciemność cię pochłonie. Niezłą mi przypowieść powiedział. W sumie właściwie też jestem ciekaw, jak to się kurde potoczy. Że stałem się tym... Zdobyłem moc demona.
Czyżbyś zapomniał, że... Co? Nie mogę teraz otwierać skrzynek przez to, że zrobiłem pakt z demonem? Nie będziesz potrzebował tego skarbu? Co? Nie, zostaw to! Zostaw to! No co za baba, no... Hehe, bardzo dobrze. Nie zapomnij, zostało ci jeszcze dwa razy, yy, dwie próby. Znaczy dwa, dwa użycia. Tylko żartowałem. Czyżbym cię zaskoczyła? Hehe. No wiesz. Zastanawiałem się, co by się stało, e, co by się stało, gdybyś złożył pakt z demonem. Po, ale po tym wszystkim, co zobaczyłam i powiedziałam i zrobiła, e, e, co zrobi, co powiedziałam i zrobiłam już, co zrobiłeś i co powiedziałeś i co zrobiłeś, nadal podróżujesz i ratuj, pomagasz ludziom. Jest, czują dużą ulgę, haha, ruszajmy dalej. No ja się tego za nie za bardzo cieszę, wzięłaś mi sprzęt i jeszcze na dodatek mi go nie oddałaś. Więc z całym szacunkiem to to chyba trochę jest delikatny kant, co? Ale dobra. Okej. To do zobaczenia w kolejnym odcinku z Half-Minute Hero. E, tylko teraz przejdziemy do tego. Dobra. Half-Minute Hero. Więc na razie i cześć.